No myślę, dzisiaj miał dużo słabszy dzień niż normalnie.
Mieczysław Strochała, Kamil Środa i Andrzej Matys. Sędziami czasowymi będą Adam Pawełek oraz
A przed nami ostatni pojedynek, kategoria wagowa do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów, grupa B. BEIM Bartosz, Astoria Bydgoszcz, HOROWSKI Karol, Superfighter Nowy Sącz.
sędzia już ringu ma zamiar pięściarze w narożniku czerwonym Bartosz Bejm, Astoria Bydgoszcz, narożnik niebieski Karol HOROWSKI, Superfighter Nowy Sącz. Przypominam, drodzy Państwo, po raz kolejny okoliczności odbierania książeczek zawodników, którzy przegrali swoje pojedynki. Przypominam, że jutro waga i badanie lekarskie w miejscu zamieszkania między godziną szóstą a siódmą. Pojedynki jutrzejsze półfinałowe od godziny dziesiątej, potem przerwa i o godzinie piętnastej kontynuować będziemy pięściarskie walki. Ring wolny, starcie pierwsze.
I rozpoczynamy ostatni pojedynek dzisiejszych walk eliminacyjnych. Kategoria do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. BEIM Bartosz, Astoria Bydgoszcz, HOROWSKI Karol, Superfighter Nowy Sącz. Piękny lewy prosty Horowskiego. Kolejny lewy prosty.
Obydwaj zawodnicy preferują walkę w dystansie. Bardzo ładny lewy prosty, kolejny Horowskiego. Teraz taki lewy sierpowy. Oj, wydaje mi się, że to chyba był prawidłowy cios. Taki, prawda, cięty z góry troszeczkę, ale szybki i bardzo celny. Krótki lewy sierpowy Horowskiego, tak tylko można powiedzieć połaskotał Beima po szczęce. Troszeczkę szerzej, gdyby był zadany, tak na pewno Beim by mógł stracić równowagę. Koniec pierwszego starcia. Nieznaczna, ale myślę dosyć pewna przewaga Karola Horowskiego w tym pierwszym starciu. Zawodnika bardziej zdecydowanego w swoich akcjach ofensywnych, dysponującego dłuższym zasięgiem ramion. I tutaj w pełni wykorzystał chyba te swoje atuty, zadając kilka naprawdę celnych, prawidłowych i dobrych ciosów.
Ring wolny. Starcie drugie.
I sędzia Zbigniew Zagrodnik rozpoczyna drugą rundę pojedynku Beim Horowski.
Niewiele się dzieje tutaj w początkowej fazie drugiego starcia. No ładne trafienie teraz Bejma. HOROWSKI chce się zrewanżować, rusza do ataku. No bardzo ładna akcja teraz Bejma, kolejna. Trzy ciosy w zasadzie trafiają Horowskiego. I koniec drugiego starcia. Starcie wydaje mi się tutaj wygrane przez Bejma i po dwóch rundach no idealny remis. Pierwsza runda lepsza w wykonaniu Horowskiego, druga w wykonaniu Bejma.
W wielkim skupieniu Beim słucha uwag swojego trenera, pan Krzysztof Łajdyk. No też historia trenerska, szczególnie w bydgoskiej Astorii.
Ring wolny, starcie trzecie.
I ostatnie starcie dzisiejszych pojedynków. Nie ma, jak to się popularnie mówi, witania. Witamy się raz. Niemniej jednak jest to bardzo, wydaje mi się, przyjemna sprawa, którą trzeba by było wprowadzić z boksu zawodowego. Tam zawodnicy w ostatnim starciu no, stukają się rękawicami w geście jakiegoś szacunku, podziękowania sobie za y, pojedynek. Naprawdę ładnie to wygląda, można powiedzieć, i jest to taki gest bardzo sportowy. No, regulamin boksu amatorskiego jednak tego zabrania. Myślę, że A I B A, wzorując się na w dużej części na boksie zawodowym, teraz chcąc ożywić, powiedzmy, boks amatorski, również i ten przepis przekopiuje do boksu amatorskiego, aby właśnie sędzia ringowi dopilnował tego, bo to jest obowiązkiem sędziego w boksie zawodowym, aby w ostatnim starciu dopilnował takiego trącenia się rękawicami w geście podziękowania i nieczucia jakiegoś urazu do swojego przeciwnika. A w ringu rozstrzygają się losy tego pojedynku. Oj, bardzo nieładny cios w tył głowy. Na pewno niespecjalnie to, ale tak, no tak wyszło, popularnie mówiąc. Ładne ciosy Bejma.
No BEIM tutaj jak może stara się krępować ruchy Horowskiemu. I koniec pojedynku.
I koniec, proszę Państwa, ostatniego pojedynku dzisiejszego wieczoru.
No czekamy na oficjalny werdykt.
Między Bartoszem Bejmem a Karolem Horowskim. Drodzy Państwo, pięściarski maraton zakończony, czterdzieści trzy walki dzisiaj obserwowaliśmy.
Czy to ostrzeżenie, które udzielił sędzia Zagrodnik reprezentantowi Astorii Bydgoszcz, zadecyduje o jego przegranej?
Według statystyki siedem pojedynków zakończyło się cztery zero, jedna dyskwalifikacja, jedno poddanie, jedno K O B, jeden nokautowe, dwadzieścia sześć pojedynków nie wliczając oczywiście tego zakończyło się wynikiem trzy do zera, cztery pojedynki zakończyły się wynikiem dwa do jednego. Jutro, drodzy Państwo, przed południem o godzinie dziesiątej czternaście walk, po południu. Kategoria wagowa dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Jednogłośnie zwycięża Karol HOROWSKI, Superfighter.
Jednogłośne zwycięstwo Karola Horowskiego, Superfighter Nowy Sącz.
Brawo. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie dziesiątej. Przypominam, e, organizacyjne pojedynki i od szóstej do siódmej w miejscu zamieszkania.
A ja serdecznie zapraszam na jutrzejsze walki półfinałowe. Seria dopołudniowa godzina dziesiąta, seria popołudniowa godzina piętnasta.
Półfinał o godzinie dziesiątej, druga. Do zobaczenia i do usłyszenia.
A za uwagę dziękuję, Włodzimierz Kromka.